Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki wyjątkowy filmik z okazji tego, że udało mi się przekroczyć 1000 subskrypcji na kanale tinahagames. Po prostu w 2 miesiące udało się przekroczyć ten pierwszy próg, o którym tak długo, długo myślałam, czekałam, marzyłam i udało się. Także z tej okazji zapraszam Was dzisiaj na Q&A, o które bardzo, bardzo mnie prosiliście. Ja tutaj dałam taki komentarz, pod którym mogliście zadawać mi pytania. Tych pytań się trochę pojawiło, także dzisiaj odpowiem na te pytania. Wyjaśnię pewne kwestie, które gdzieś tam się bardzo długo przewijają przez wiele moich filmów. No i co? I są pytania i oczywiście jeśli chcecie kolejny odcinek Q&A, jeśli macie jakieś kolejne pytania do mnie, no to pod tym filmem możecie jak najbardziej zadawać te pytania. Jeśli się tych pytań zbierze troszeczkę, no to zrobię kolejny odcinek z pytaniami i odpowiedziami. A teraz przejdę już do pytań, bo jest ich kilka. Nie na wszystkie uda mi się dzisiaj odpowiedzieć. Po prostu troszeczkę tego jest, także jeśli jakieś pytania bardzo będą Was nurtowały, no to możecie je zadać pod tym filmem jeszcze raz. Łapkujcie pytania, na które chcecie poznać odpowiedzi, to wtedy je na pewno zauważę i nie przegapię. No i dobra, pierwszy taki mój odcinek z pytaniami i odpowiedziami, więc wiecie, troszeczkę chciałam się nagadać, ale dobra, przechodzę już do pytań, nie przedłużając. I pierwsze pytanie to ile masz lat? No to mam 23 lata, jeśli ktoś mnie ogląda na kanale urodowym, to zapewne to wie, ale tak, 23 lata. Kolejne pytanie, skąd pochodzę? Pochodzę z małego miasta na Dolnym Śląsku, ale obecnie mieszkam we Wrocławiu. I czy jesteś w związku? Tak, mam męża, mam psa. Także już tutaj widzę, odpowiadam na kolejne pytanie, czy mam jakieś zwierzę? Tak, mam psa. Maltańczyka, który tutaj właśnie jest ze mną teraz, leży obok i mogę Wam nawet go pokazać. Pokaż się, Liluchna. Tak, to jest mój pies. Także proszę bardzo, ona jest teraz zmęczona, bo już sobie spała, ją wyrwałam ze snu, ale nieważne. Także tu towarzyszy mi najczęściej przy filmach. Skąd pomysł na założenie kanału? No, pomysł wywiązał się z tego, że najpierw miałam i dalej go mam kanał urodowy, a pomysł jeszcze wcześniej wziął się z tego, że pisałam bloga urodowego, aczkolwiek nie wszystkie rzeczy da się fajnie opisać, wyrazić to z odpowiednimi emocjami, więc zaczęłam po prostu gadać do kamery i publikować te filmy. Później jakby zauważyłam, że granie w gry też może być fajnym sposobem na nagrywanie filmów. Widziałam to u kilku youtuberów, nie u jednej konkretnej, którą na pewno macie na myśli. U kilku youtuberów widziałam właśnie nagrywanie takich gier jak Simsy, później gdzieś u Bonkola, u Verteza i u innych youtuberów widziałam zdrapki, więc wchodzą zdrapki. Teraz mam pomysły na kolejne filmy, więc to automatycznie będzie się rozwijać, rozszerzać, będą inne też gry, także nie będą to tylko zdrapki i Simsy.
Tak jak jest to do tej pory. A pomysł się wziął właśnie z tego głównie, że pisałam bloga i jakby coraz więcej chciałam poświęcać czasu, coraz bardziej się w to wkręcałam. No i tak powstał pomysł na kanał, jeden, drugi, także teraz tych kanałów mam dwa. Tina H i Tina H Games. I kolejne pytanie. Czy to jest Twój naturalny kolor włosów? No obecnie nie, nie jest to mój naturalny. Moim naturalnym kolorem będzie coś pomiędzy ciemnym blondem a i takim brązem. Taki bardzo powszechny kolor, aczkolwiek ja nie lubię swojego koloru i bardzo, bardzo dawno nie miałam naturalnych włosów. Cały czas gdzieś tam farbuję na rudy. Na ile subskrypcji liczysz, sądzisz, że będziesz miała ich aż milion albo 100 tysięcy? No wiadomo, że kręcę cały czas te filmy i cały czas wierzę, że uda mi się gdzieś tam wybić na YouTubie, że gdzieś pojawi się coraz więcej tych subskrypcji, czy liczę na milion, może jest to nieosiągalne chwilowo dla mnie, aczkolwiek gdzieś tam kilkanaście tysięcy subskrypcji naprawdę byłoby takim małym spełnieniem marzeń. Już mam 1000, więc jeszcze kilkanaście i będę naprawdę, naprawdę bardzo szczęśliwa. No i oczywiście wiadomo, że jeśli kręcimy filmy na YouTubie, no to oczywiście, że liczymy na to, że coraz więcej ludzi będzie nas oglądać, że będą nasze filmy docierać do coraz większej liczby osób, no bo chcemy się tym po prostu dzielić z dużą liczbą osób, no i tak liczę, że będzie tych fanów więcej, aczkolwiek teraz cieszę się, że jest już Was ze mną ponad 1000. Kolejne pytanie, jakiej muzyki słuchasz? Nie mam jakiegoś ulubionego typu muzyki, którego tylko i wyłącznie słucham, ani ulubionych artystów, których po prostu wielbię i słucham i uwielbiam wszystkie ich piosenki. Po prostu jeśli coś mi wpada w ucho, to po prostu dodaję to gdzieś tam do swojej playlisty i niekoniecznie są to piosenki jednego gatunku. Są to różne piosenki różnych artystów, mniej znanych, bardziej znanych. I tak jak już mówiłam, nie mam tak, że jeśli lubię jakiegoś artystę bardzo, to po prostu muszę wszystkie jego piosenki uwielbiać, także ta muzyka jest dość różna, choć powiem Wam szczerze, że ostatnio w pracy jestem strasznie ograniczona, bo tam jest jedna playlista, która leci w kółko, także jeśli siedzę 12 godzin w pracy, no to jestem po prostu skazana na piosenki wybrane odgórnie. Gdzie chciałabyś mieszkać? Góry, morze. Jeśli tak realnie w Polsce, no to Wrocław póki co jest dla mnie odpowiednim miejscem, aczkolwiek nie ukrywam, że może gdzieś tam jakaś mała część mnie chciałaby mieszkać w Warszawie, jednak stolica daje dużo możliwości, jeśli chcemy gdzieś tam się wybić, coś naprawdę załatwić, szczególnie w YouTubie, no to Warszawa jest takim docelowym miejscem, aczkolwiek nie chciałabym tam na zawsze mieszkać. Podobają mi się też inne miasta, takie jak Zielona Góra, a jeśli tak bardziej wybić się w marzenia, to oczywiście chciałabym mieć domek na plaży, Gdzieś, wiecie, w Malibu, w ciepłym miejscu. No ale niestety nie można mieć wszystkiego, także póki co Wrocław jest dobrym miejscem do mieszkania, tu mam swoje mieszkanie, także tutaj się dobrze w miarę czuję, więc na razie na pewno tutaj zostanę. Sama malujesz sobie paznokcie? Tak, paznokcie robię sama, robię je metodą hybrydową, aczkolwiek uczę się cały czas, nie są to jakieś profesjonalne, super wzory, także zazwyczaj są to jednokolorowe paznokcie, po prostu hybrydę lubię, zakładam i po prostu nie muszę się martwić, że coś tam mi gdzieś odpryśnie. Tutaj mam pytanie, ale to pytanie zostawię już na koniec. Czemu na filmach masz tak rzadko rozpuszczone włosy, wyglądasz w nich nieziemsko ślicznie? Dziękuję Ci bardzo. Po prostu moje włosy nie zawsze są i układają się tak, jak ja bym sobie tego życzyła. Po umyciu włosów, jeśli chodzę w rozpuszczonych, no to one dobrze wyglądają, ale wystarczy, że raz zepnę je tak, jak mam spięte je w tej chwili, to one po prostu się robią chaotyczny nieład i nie zawsze wygląda to ładnie. Wygląda to po prostu czasem tragicznie, także wolę mieć spięte włosy i mieć spokój, aczkolwiek jest to też wygoda, wygodnie, nie muszę się martwić, że te włosy się gdzieś tam źle układają, czeszę je w kitę i po prostu mam z głowy. Ale powiem Wam szczerze, że jak czytałam pierwszy raz ten komentarz, to sobie pomyślałam, że faktycznie lepiej się czuję też w rozpuszczonych włosach, więc powoli, powoli się przestawiam na rozpuszczone, także mam nadzieję, że będziecie częściej widzieć mnie właśnie w rozpuszczonych włosach. Czy zrobisz inne wyzwania w Simsach? Tak, tak jak już gdzieś tam wspominałam Wam, będzie wyzwanie Czarna Wdowa. Trochę z Was pisało mi, że niekoniecznie są zaciekawieni tym pomysłem. Ja jak najbardziej jestem na tak, na ten pomysł. Gdzieś już to kiedyś oglądałam u którychś youtuberek. Na szczęście Glampaula, Grampaula tego nie nagrywa, więc nikt mi nic nie zarzuci. Po prostu nie mam chwilowo czasu, żeby usiąść i zacząć nagrywać, ale mam nadzieję, że wkrótce pojawią się pierwsze odcinki właśnie z tej serii. Dalej planuję również nowe odcinki z innych gier. Jeśli macie jakieś propozycje lub chcecie coś konkretnego, jakieś konkretne gry zobaczyć, no to piszcie też w komentarzach, wezmę to pod uwagę. No i teraz ostatni temat, który po prostu gdzieś tam się przewija przez wiele odcinków, tworzy masę nienawiści, nienawistnych, zawistnych komentarzy pod moimi filmami, czyli temat Grampauli i tego, że ja ją kopiuję. Powiedz proszę, dlaczego kopiujesz Paulę, może ją lubisz, czy coś odpowiedz. Drugie pytanie też bardzo ciekawe, jakbyś się ustosunkowała do tych wszystkich komentarzy w stylu kopiujesz Grampaulę, Glampaulę? I oczywiście tutaj rada, żebym się nie przejmowała. Słuchajcie, ja naprawdę nie kopiuję nikogo. To, że gdzieś tam usłyszę słowo łapka w górę i oglądamy, to naprawdę ja nie wiem, czy wy oglądacie tylko ją. Po prostu mnóstwo youtuberów tak mówi i nie uważam, że byłoby to jakieś kopiowanie. Tak samo słowo zdraping, które gdzieś tam słyszałam u Bonkola, u Verteza, wcześniej niż nagrywała to Grampaula, także ja naprawdę nie kopiuję ją. Ten filmik jest pierwszym takim moim gadanym filmem, więc może teraz zauważycie, że z zachowania nie jestem wcale podobna, bo pojawiały się też komentarze, że po prostu się upodabniam, słuchajcie, do Grampauli, gdzie nie wiem, czy macie na myśli, że jakieś operacje plastyczne sobie robię, bo naprawdę nie wiem, o co chodzi i jak się ustosunkowuję do tych komentarzy, ja naprawdę się tym nie przejmuję, bo nie mam sobie nic do zarzucenia. Ja nie kopiuję nikogo, nie opieram się, nie zgapiam pomysłów żadnych, bo naprawdę zdrapki czy Simsy, 100 dzieci Challenge jest tak popularnym wyzwaniem i filmami na YouTubie, że naprawdę mnóstwo YouTuberów tam nagrywa. Dlaczego miałabym nie nagrywać? I ja widzę też nowych YouTuberów, którzy też nagrywają zdrapki i widzę, że pod ich filmami to samo, te same hejty się pojawiają co u mnie, także naprawdę nie robi to na mnie żadnego większego wrażenia. Gdzieś ktoś też mnie pytał, ale nie mogę znaleźć tego komentarza, czy jestem spokrewniona z Glampaulą, bo jestem do niej podobna. Naprawdę, czasem jak oglądam jej filmy, to naprawdę ja nie widzę ani nuty podobieństwa w moim zachowaniu, w moim mowie, w moim wyglądzie w porównaniu do Pauli. Także nie rozumiem tej całej masy nienawiści, zawiści w kierunku mojej osoby. Tak samo komentarze typu, że jestem gruba, brzydka i wiele, wiele jakichś innych dziwnych wyzwisk w moim kierunku, które piszą ludzie, którzy na miniaturce nie mają nic. To po prostu dla mnie to jest pusty komentarz przez ludzi naprawdę zazdrosnych, zawistnych pisane, więc naprawdę mnie to nie rusza. I mam nadzieję, że po raz ostatni wypowiadam się w tej kwestii, w sumie pierwszy i ostatni raz. Nie będę odpowiadać na żadne komentarze tego typu. Mam nadzieję, że to już jest moja ostatnia wypowiedź w kwestii tych komentarzy, tych negatywnych oczywiście. Na wasze pozytywne komentarze staram się zawsze odpisywać. I tak na zakończenie chciałabym Wam jeszcze raz serdecznie podziękować, że jesteście ze mną, że dobiliśmy do tego 1000 subskrypcji. Jestem mega szczęśliwa i dziękuję Wam również, drodzy hejterzy. Dzięki Waszej ogromnej negatywnej aktywności, dzięki setkom komentarzy, jaka to jestem zła, brzydka i gruba i jak to kopiuję. Właśnie dzięki temu dobiliśmy do 1000 subskrypcji. Po prostu przyciągacie innych widzów jak magnes, także bardzo Wam dziękuję za pomoc i co, możecie zostać ze mną na dłużej, oczywiście jeśli chcecie, a ja dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że jeśli chcecie kolejny odcinek z pytaniami, to zostawiajcie komentarze pod tym filmem i zostawcie łapkę w górę oczywiście, jeśli się filmik podobał i widzimy się już w kolejnym filmie. Żegnam Was i zapraszam na kolejne zdrapki. Pa, pa!